A dziwny tramwaj. Samej prostaki. Startować w ogóle. Siemano, witam Was, czwartek, godzina 19 jak zawsze. Ja nazywam się Mates, za kamerą Wosker. Jesteśmy na dworcu. Czemu? Słuchajcie, zadanie w dzisiejszym odcinku, nasze główne, będziemy szukać, jaka najfajniejsza fura jeździ po Łodzi. I dlatego też przyjechaliśmy na zakończenie sezonu do ekipy Kustom Movement. No i odwróćcie się i zobaczcie, co za furki tutaj jeżdżą. Ło, kurde, pa, smart elektryczny. To jest to, kurwa, co tygryski kochają najbardziej, nie? I myślę, że będziemy atakować po kolei. Lecimy do Opla. Chociaż poczekaj, może zobaczymy Volvo na początek. Bo jest... Ty wiesz, co to za Volvo? Pytałeś się? Jednak Volvo mogą być też ciekawe. Volvo Amazon, zobaczcie sami. Nie mam bladego pojęcia, który to jest rok, może potem się dowiem, to gdzieś tam wrzucimy. Wiemy tylko, że samochód właściciel dostał i go sam odrestaurowuje, mimo że nie jest profesjonalnym blacharzem, lakiernikiem, robi sobie wszystko sam. No i zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Klasyczny test starych aut, bo nie mamy wiele wiedzy, więc musimy to robić po prostu tak. Pompeczka. Tylny napęd kwalifikuje się, już nie będziemy go dyskwalifikować z dalszej rywalizacji o tytuł najfajniejszego samochodu. Także lecimy dalej. Za nim stoi Opel. Tadam! Samochód jeździ w moich okolicach, czyli w Nowosolnej pod Łodzią. Widuję go często, natomiast pierwszy raz miałem okazję porozmawiać z właścicielem. I uważajcie, znowu test. Pompeczka. Damska. <laughs> Napęd na tył, także dalej możemy rozmawiać. To już wiedziałem, zobaczcie pod maskę. 2.0 16-zaworowe z Opla Calibry. Także ma 150 koni. Myślę, że 800 coś kilo waży, więc fruwa nie jeździ. A teraz zwróćcie uwagę na felgę. Co? <laughs> To jest rozdwojenie jaźni, bo nie widziałem takiego modelu nigdy. Zobaczcie sobie sami. Czy tak powstała ta marka? Ramcharger? W ogóle nie widziałem, że Dodge wypuścił kiedykolwiek coś takiego. Czyli dwa kultowe samochody, które uwielbiam. I uwielbiam Chargera i uwielbiam Rama. Tu połączyli w jedno, ale najlepsze jest to, że jest to pick-up Dwudrzwiowy plus klapa, bez dachu. Kabriolet. No czyż nie można lepiej, ale no co, idziemy zobaczyć, czy ma napęd z tyłu, nie?
Czysta formalność.
Tak jest ta formalność.
To już nawet ja się mogę schylić wtedy.
Poczekaj! Pas! Nawet nie muszę robić pompeczki. A my przechodzimy dalej i to jest kolejny samochód, który zrobił na nas wrażenie już jak tu jechaliśmy, bo my się przemieszczaliśmy po drodze. Jak widzieliście, byliśmy na jednym miejscu, teraz jesteśmy na drugim, potem jedziemy dalej. Lexus LS 300 z zarąbistymi zasłonkami. <laughs> I tutaj będzie najtrudniej, bo słuchajcie, samochód jest tak niski, że będę musiał zrobić tak niską pompkę, żeby to sprawić, ale zrobię to znowu. Jezus Maria, Boże! A to była też formalność, bo ja wiedziałem, no ale głupio było się nie schylić, także jest napęd na tył, więc może dalej brać udział w konkursie. A dziwny tramwaj. <laughs>
To chyba mój, czekaj, czekaj, idę.
Jest przepiękny, przede wszystkim niesamowita felga, to jest 20 cali, myślałem, że więcej. Właściciel mówi oczywiście, że mu za mało, no ale to wiadomo, wiecie jak to jest. Apetyt rośnie w miarę jedzenia i tak samo jest tutaj. Ale no to jest... Poza tym pięknym wnętrzem, które są poduszeczki, żeby było wygodnie, no to zobaczcie na te zasłonki. To robi niesamowitą robotę. No i powiem wam, że jak to auto jedzie po ulicy, no to naprawdę kopara opada. Jechaliśmy obok tego, obok stanęło na skrzyżowaniu BMW M2. No i prawie byśmy go nie zauważyli, gdyby nie to, że jak ruszał, to zapiszczał kołami. Mówię, o M2, ale tak zaraz, jednak takie rzeczy wygrywają, bo wiecie, tego nie możecie kupić, to musicie zbudować, tak? M2 to sobie bierzecie leasing, jak was nie stać i kupujecie, tak? Jakieś wypożyczenie długoterminowe. Tego tak nie zrobicie, to musicie po prostu zbudować i to jest najpiękniejsze w samochodach. Idziemy dalej chyba, chociaż nie wiem, czy się nie przenoszą, ale no spróbujemy nadążyć. Najwyżej następne auta złapiemy w innych okolicznościach. O, wystartować w ogóle.
Łódź, kurwa.
Łódź, kurwa.
Zmieniliśmy trochę miejscówę, bo tak. <laughs> Stoimy przy następnym samochodzie, który, no uwierzcie mi, jak to jedzie po ulicy, to robi takie kozackie wrażenie. A jest to Mercedes Unimog z 74 roku. Już wiem, że ma silnik 2.2 benzyna, bo czuć to <laughs> benzynę wszędzie od niego. 80 koni mechanicznych. Ale zobaczcie, teraz troszeczkę odbiorę sobie godności osobistej i spróbuję tu wejść.
Udało mi się! I powiem wam tak. Pachnie cudownie. Zobaczcie sobie, że stoi przede mną korwetta. I wyobraźcie sobie, że widzę tylko pół korwetty ze swojej perspektywy. Są wajchy różne, podobno 4 do obsługi skrzyni biegów i reduktora. Trzeba się na tym znać, bo to jest skomplikowane. Tu jest jakaś instrukcja obsługi, której nie odczytamy. Bo jest po niemiecku i tak. Zegary. No obczajcie to, no po prostu najbardziej przekozacka fura na razie, jaką tu widzimy. Dobra, próbuję się stąd wyszkrobać, no. Bardzo mi się podoba. Dworzec Łódź fabryczna. <laughs> Tu macie środek koła. I zobaczcie, to był chyba Trabant. Zobaczcie, ile wyżej jest most, dzięki temu, że miał większy prześwit. Jest po prostu coś w rodzaju przekładni, to się właśnie nazywa zwolnica. Tu jest fajny przegubik, żeby po prostu podnosić oś. Co za tym idzie, można przejeżdżać nad drzewami i innymi cudami. Piękna rzecz. Jestem. Można przejść pod mostem. Jestem pod mostem <laughs> właściwie. Byłem pod dwoma, nie trzema, tam jest jeszcze jeden. Byłem pod trzema mostami naraz.
Jak troll.
Zlot w naszym stylu, czyli przyjeżdżamy na jedno miejsce, chwila, jedziemy dalej. I właśnie jedziemy na Piotrkowską, także przejedziemy po Pietrynie naszą E46. Cała Łódź na to czeka. Następne auto, znowu jak widzicie się przenieśliśmy, dzieje się tu wszystko bardzo szybko. Jest to Mercedes W108 250 SE z 66 roku. Jak pewnie pamiętacie, wejdźcie i sobie zobaczcie, jeżeli nie widzieliście, jak wygląda Audi z 70 roku. I właśnie od właściciela tego Mercedesa dowiedzieliśmy się, że te auta są podobne stylistycznie, a to tylko dlatego, że Audi 100 zaprojektował ten sam człowiek, co pracował dla Mercedesa. Samochód jest praktycznie jeżdżony tylko latem podobno, był od nowości, więc ma 138 tysięcy przebiegu dopiero. Wyobraźcie sobie, 66 rok, 138 tysięcy przebiegu. Auto w ogóle praktycznie nie było nic z nim robione, zostało tylko trochę zrobione koło, posadzone na air-ride własnej produkcji właściciela, także niesamowite. Jeszcze mówi, podpowiadał, że to pierwsza wersja jest, która jeszcze zagłówków nawet nie ma, także Takie czasy, takie Mercedesy były kiedyś piękne, także pozachwycajcie się razem z nami tym samochodem. Kolejnym zarąbistym samochodem, jakie tu widzieliśmy, to jest bmw e34 540, czyli to, co ja miałem. Ja mam ogromny sentyment, ale ta nie była zwykła, bo ta jest turbo doładowana. No i gościu jak jechał po mieście, robił naprawdę dobry smród. Ale zresztą sami zobaczcie, jaka zajebista. Przed chwilą pojechała. No i kolejny samochód, który oczywiście ja kocham, zostawiliśmy na sam koniec. Już akurat odjeżdżał, więc Wosker go zatrzymał, zrobił szybkie ogrywki, no ale jest to Corvette C4 w wersji Cabrio, która w tym świetle nocnym latarni, właśnie spalił kapcie <laughs> odjeżdżając, w świetle latarni przejeżdżając przez Piotrkowską robi dla mnie największe wrażenie. Oczywiście Unimog też, no <laughs> Unimog jedzie tak, że Corvetta może przejechać pod nim. No i słuchajcie, tu już się wszyscy rozjeżdżają, jest u nas sobota, więc wszyscy wracają na Piotrkowską się najebać. <laughs> Także my też będziemy lecieć, ale my wam pokażemy auto, które tutaj było i jest najfajniejszym, robiącym największe wrażenie samochodem w Łodzi. Także chodźcie z nami i kręcimy dalej materiał. No, moja pierwsza reakcja, nie wiedziałem, na co patrzę, nie wiedziałem, jak to skomentować, nie wiedziałem, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba. To były takie uczucia, jakie na widok czegoś z motoryzacją jeszcze po prostu nigdy nie miałem. A teraz wysiądę, pokażę wam, o czym mowa. Jezus. Jezus. Ale to odbiera godności wysiadanie. Powtórzę swoje słowa, które już wcześniej wspominałem. To jest drugi raz w życiu, kiedy to mówię. W tym przypadku na widok Forda cieszy mi się morda. Jest to Ford Model A Coupe z końca lat 20. I jak tutaj Łukasz prosił, muszę to powiedzieć, z motorem 351 Cleveland z Forda Mustanga. Także co najfajniejsze, zgadza się wszystko markowo. Odpowiadając już na kolejne pytania, i to każde pytanie zadaję oczywiście, jest to zarejestrowane i jeździ tym po drogach. U nas w Polsce, wyobrażacie sobie, odsłonięte koła, brak nadkoli, brak zderzaków, szyb, pasów też pasów nie było w środku. Zresztą zobaczycie sobie zaraz środek. I jeździ tym i kompletnie, jak się dowiedziałem, bez przypału.
To nawet nie ma układu wydechowego. Znaczy ma takie rury poprowadzone, ale nie jest to układ z tłumikami, katalizatorami czy innymi cudami. Po prostu coś pięknego. Nawet nie spodziewałem się, że jesteśmy w stanie coś takiego w Polsce tutaj zarejestrować i nie jest to na żółtych blachach, tylko normalne. Także piękne. No, wy sobie pooglądajcie, ale przejdźmy może w ogóle, popatrzmy na kilka detali. Z przodu, jak w maluchu albo w korwetcie, resor poprzecznie montowany. Widzicie piękną atrapę, której Łukasz bardzo nie jest zadowolony, bo stwierdził, że chce ją przerobić, bo go gryzie. No nam się podoba, ale nam auto się całe tak podoba. On na nie patrzy codziennie, my je widzimy dopiero ja pierwszy, Wosker drugi raz. I na razie nie widzę, nie wiem, czegoś, co mi się nie podoba, po prostu widzę wszystko, co mi się podoba. Pod spodem jest schowana bycza chłodnica, żeby tego potwora, który ma 5,8 litra, V8, po prostu móc schłodzić w jakiś sposób. Jest to żeliwny blok, więc trochę roboty ma. I z tego co widzę, nawet i żeliwne ma głowice, więc trochę musi ważyć. Przechodząc dalej, zobaczcie na ten komin. To jest coś cudownego. Sprowadzone specjalnie, Łukasz kupił to bez tego pięknego gadżetu i uważam, że to był bardzo dobry zakup z jego strony. Robi to powalające wrażenie, zasłania wszystko, jak się siedzi w środku, ale po co tu coś widzieć, przecież to nie jest od tego, żeby widzieć. Jakbym chciał widzieć, to jest jakieś akwarium multiple kupił czy coś i by wtedy dobrze widział. Już widzę, że się cieszy, więc pewnie kupi zaraz multiple. <laughs> Samochód jest na gaźniku. Krzyknę do niego, może mi powie, może będzie wiedział. Ilogardzielowym? Czterogardzielowym. Tak podejrzewałem, ale nie chciałem się zbłaźnić, mogę się zawsze podpytać, to jest jak Wikipedia teraz, nie? Wykorzystamy. Macie tutaj cięgno od gazu, nie będę ruszał, bo zaleję bestię. I mamy wskaźniczek. Aha, ciśnienie oleju. <laughs> Fantastycznie zamontowane na miedzianej rurce, widać to z kabiny, także super proste rozwiązanie. No, jest to rat rod. Dobrze wymawiam? Dobrze wymawiam, rat rod. Jak nie, to mnie poprawcie, ale podobno dobrze wymawiam. Czyli nie mylcie z hot rodem, bo my myliliśmy, myśleliśmy, że to hot rod, ale dzisiaj się dowiedzieliśmy, że hot rody polegają na czymś innym, są bardziej wypicowane, błyszczące i są to maszyny do szybkiej jazdy. Te natomiast mają na celu zrobienie takiego efektu, który ja nazwałem, ktoś budował hot roda, nie skończył, został pod chmurką, zardzewiał, a ktoś powiedział, że to zajebiste i tak to może powstało. Samochód ma wyglądać, jakby miał się zaraz rozpaść. Natomiast ma być zupełnie inaczej, ma być perfekcyjny mechanicznie, ma po prostu wzbudzać takie uczucie u ludzi oglądających. No, No i takie wzbudza, no co tu dużo ukrywać. Ten samochód jest w trakcie renowacji, przebudowy, bo dużo rzeczy będzie pozmienianych, więc nie będę was tutaj w szczegóły wprowadzał, ale może zajrzyjcie do środka. A żeby zrobić to najwygodniej, wystarczy spojrzeć przez dach, bo go tu nie ma. <laughs> Także mamy wnętrze. Piękne fotele. Na pewno bardzo wygodne, firmy Recaro prawdopodobnie, tak jak patrzę na wzornictwie. Jest zawieszenie na wierzchu, tam jest skrzynia biegów też na wierzchu, pyrga wam stopę jak jedziecie. To jest też bardzo przyjemne. Jest na poduszkach pneumatycznych, natomiast one nie służą jako sprężyny, tylko po prostu do regulacji wysokości. Tutaj jest normalne zawieszenie gwintowane, amortyzator ze sprężyną do regulacji twardości odbicia, żeby... No nie wiem, to się chyba głównie twardo jeździ, nie? Ale pozory można stwarzać. Ma fajne balony, więc może po naszych łódzkich drogach jakoś da się dojechać. W sumie tu dojechał, chyba że ma lawetę za rogiem. No. Zobaczcie, jak się otwiera. Oczywiście szybę zostawiłem sobie opuszczoną. <laughs> Opuszczono ją w Kalifornii i już jej nie podniesiono nigdy. Zobaczcie sobie teraz ten środeczek. Skrzynia automatyczna. Przeszliśmy do nagrywania wnętrza i w tym momencie zgasili nam światło na zewnętrzności. Także chamy i prostaki. No ale co poradzimy? Patrzcie na to. No amerykański projekt. Zawsze się śmiałem, że ja jeżdżę od zawsze amerykańskimi samochodami, że jak Amerykanie projektują wnętrza, to najpierw robią cup holdery, a potem wszystko dookoła. No i tutaj też cup holderów nie zabrakło. Nie to co w naszym BMW, które nie ma cup holderów, no bo Niemcy po prostu nie piją nic na McDonaldzie czy coś. Zobaczcie, jaki zarąbisty hamulec ręczny. Przy nodze, tam gdzie powinno być sprzęgło, oczywiście tu nie ma, bo automat, tak? No, fenomen. Skrzynia biegów, tak jak mówiłem wam wcześniej, kompletnie na wierzchu. Nie wiem, czy to będzie kiedyś zabudowane, czy tak zostaje. Nie wiem, chyba ze względów bezpieczeństwa zabudował sobie, ale to nie mój samochód. <laughs> Pedał gazu i hamulec. Tu jak już nam od razu Łukasz powiedział, że w czasie jazdy najlepiej jeździć na dwie nogi, bo no nie ma miejsca. Jesteśmy tego samego wzrostu akurat, więc wam pokażę, jak się tu siedzi. A w ogóle tu regulacja fotela jest, czy to jest na stałe?
Już jest na stałe.
A, już jest na stałe. Jest odsunięty najdalej jak się tylko da.
Jak się da.
Mam nóżki tak, jak drzwi zamknę, to mogę sobie zatrąbić. <laughs> To jest w ogóle, na przeglądzie musi być fajnie. Sygnał dźwiękowy, proszę. Okej. <laughs> Się wszystko zgadza. Także to co? Spróbuję go zapalić. Bez gazu się go odpala?
Temperaturę, co my tu mamy? Paliwo, ładowanie. To jest temperatura oleju czy wody? Wody.
Temperatura Fahrenheita.
I wody, no tak, ale i tak leży, więc jest zimny. Tam widzę ciśnienie oleju. Fajny, zobaczcie na kierownicę. I to, jak się już dowiedziałem, to już nie jest luz. To jest po prostu amerykańska myśl techniczna. To jest pewnie przekładnia ślimakowa jakaś, tak? No ale kurde, jaki klimat. Ciekawe, czy mnie w ogóle słyszeliście. Jezu, jakie to jest cudowne. Wychodzę na zewnętrze, gdzie jest ciemno, jak w dupie. Zarąbiste koła, wielkie. Jak tutaj nam Łukasz powiedział, jego marzeniem jest, żeby wstawić tu oś tylną z ciężarówki, z kołami z ciężarówki, żeby te koła były dotąd. Mniej więcej. Także wyobraźcie sobie tak oponę na wysokości dachu. No, byłoby to fantastyczne. Myślę, że czego tutaj nie wymyśli, to i tak będzie dobrze, bo to jest ogólnie każdy pomysł jest jeszcze bardziej odjechany od poprzedniego pomysłu. Zobaczcie, gdzie się wlewa paliwo. Na dachu. No tak jeszcze nie wlewałem. Wlewałem pod rejestracją, wlewałem jakieś tam z boku, w bagażniku, w driftowozach, no różnie. Ale na dachu to jeszcze nigdy nie wlewałem paliwa. Musi być to ciekawe wrażenie. Jakoś tak. Dobra, co, spójrzcie sobie jeszcze z tyłu, jak to wygląda. I spójrzcie, jakie to jest niskie. O tak można się oprzeć. No co tu dużo gadać, takie piękne auta jeżdżą tylko w Łodzi. Bezdomni mieszkają i jeżdżą E61, a na ulicach można spotkać takie cuda jak Ford A w stylu rat rod, rat rod, rat rod. To co, my się pewnie przenosimy dalej, ale chyba już nic fajniejszego dzisiaj nie zobaczycie, więc wyłączcie to, bo to już nie ma sensu.
Wracamy do czasów realnych. Jak widzicie, jestem z powrotem w tym pięknym stroju, w którym byłem wcześniej. A to dlatego, bo po prostu ten materiał z Hot Rodem był osobnego dnia nagrany, ponieważ zagadaliśmy do człowieka, widząc to auto, żeby nam je po prostu przedstawił. No i tak jak widzicie, naszym zdaniem jest to fura, która po prostu rozwala cały system. Na pierwszy rzut oka, jak widzicie to auto, robicie tak. I jest zero reakcji. Nie wiem, czy jesteś smutny, wesoły, czy ci się podoba, czy ci się nie podoba. Po prostu wryło cię, tak jak stoisz, to robisz tak. Nie wiem, co powiedzieć. To właśnie takiego wrażenia ja dawno, albo nawet nigdy nie czułem, bo to wiecie, no, widzicie szybkie auto, fajne, głośne i robicie wow, ale zarąbiście, nie? A tutaj jest takie o, jest kompletnie odrealnione, także to zostawiam wam ocenę, jak uważacie. Jeżeli wy uważacie albo może znacie jakiś samochód, który jest fajniejszy, poproszę was, żebyście w komentarzach dali. Chętnie zobaczymy, chętnie wymienimy się z wami opiniami na ten temat. Co do samego zlotu, przede wszystkim co mi się bardzo podobało, to to, że zostaliśmy bardzo ciepło przyjęci. Ja z racji, że wiedziałem, jakiego rodzaju jest to zlot i jakie samochody przyjadą, specjalnie stanąłem na samym końcu tym E46 naszym, no żeby po prostu nie mieszać się i nie robić przypału. Natomiast chwilę później, myślę, że w ciągu 5 minut już było oblężenie wokół naszego samochodu. Właśnie wszyscy pytali, co to za hamulce, co tam jest pod maską. No to piekielne 2.2, wiecie, po prostu ludzie są ciekawi, co tam drzemie. Także myślę, że nasz samochód w przyszłym roku, na następnym zlocie, czy już po zimie, będzie mógł godnie stanąć między nimi, bo będzie taka laleczka, tak jak mówiłem, do tego jakieś serce włożymy. Bardzo śmieszną sytuację mieliśmy przed chwilą, bo wychodzimy sobie ze stacji, już mamy pakować się do auta, nagle podjeżdża M3 E46. Coś, co chcieliśmy zrobić, bo chcieliśmy porównać, jak te hamulce wyglądają, zwłaszcza te tylne lub przednie, bo trudno jest spotkać CSL-a, który ma tak duże, więc porównaliśmy. Co śmieszne, właściciel bardzo sympatyczny, pozdrawiamy, bardzo nam się miło rozmawiało i był pod wrażeniem, że mamy większe hamulce z przodu niż on, a on ma M-kę, a my nie. <laughs> No ale wiecie, 2.2, piekielna maszyna, trzeba to jakoś zatrzymać, no. Także śmiesznie. Kończę, bo będę tak nawijał do białego rana, także pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja kanału i widzimy się w czwartek o godzinie 19. Także na razie, miłego wieczoru. Pa!